Po raz pierwszy na naszym kanale Dodge, dokładnie z modelem Journey. Amerykaniec z krwi i kości. Ej, przecież jest znaczek Fiata, a to jest Journey, przecież to widać. Ej, no kurde, co teraz z tym zrobić? Ej, ja może... Poczekaj, poczekaj, zajrzę pod maskę. A, czyli jednak serce prosto ze słonecznych Włoch. No właśnie, to jest Dodge Journey czy Fiat Freemont? Dzisiaj tego się dowiecie, oglądajcie. Pamiętajcie także, żeby subskrybować ten kanał. Zapraszam Was na test. I co ja mam Wam powiedzieć? Journey zadebiutował w 2007 roku, a Freemont w 2011. Po 4 latach w dodatku zniknął z rynku. Żeby było śmieszniej, przez 2 lata Journey też był sprzedawany w Europie. Fiat Freemont jest suwowanem, jest masywny, duży i prezentuje się całkiem nieźle. Z przodu mamy dużą maskę z fajnymi przetłoczeniami, grilla ze srebrnymi wstawkami oraz dużym logo producenta oraz ładny dyfuzor na dole. Z boku widzimy już więcej suwa, takie przerośnięte kombi z dużym prześwitem, choć też nie jest imponujące, 17 cm. Na błotnikach widzimy przetłoczenia, na dole przy progach osłony z tworzywa. Pomimo chęci vanowych nie mamy tutaj przesuwanych drzwi, a szkoda, ale tylne drzwi otwierają się praktycznie pod kątem 90 stopni. Tył jest adekwatny do całego auta, czyli masywny. Dodatkowo mamy takie optyczne wrażenie, że rozszerza się w środkowej części. Tutaj napis Freemont. Z ciekawości Wam powiem, że w Dodge'u będzie napis Dodge, a nie Journey. Na dole zobaczymy dyfuzor. Wnętrze tego auta absolutnie nie potwierdza stereotypów o amerykańskości. Materiały są tutaj dobrej jakości, wszystkie są miękkie, nawet ten podłokietnik jest bardzo mięciutki i przyjemny. Nic tutaj nie skrzypi, spasowanie jest w porządku. Tylko w tym miejscu widać jakieś dziwne zużycie, ale myślę, że to raczej wina właściciela niż słabych materiałów. Na górze mamy kratki nawiewu, poniżej ekran multimediów, choć jest tak śmiesznie mały, że wygląda, jakby był przeniesiony z 500. Naprawdę nikt tego nie zauważył, nikt nie stwierdził, że jest to za małe dla tak wielkiego auta. Jeśli chodzi o jego funkcjonalność, nic nie można zarzucić. Mamy tutaj 6 przycisków po 3 na bok. Dodatkowo ekran jest dotykowy. Działa to sprawnie, całkiem płynnie. Łatwo można tutaj skonfigurować sobie Bluetooth. Można słuchać muzyki, można słuchać muzyki także przez USB, więc wszystko jest tak jak trzeba. Dodatkowo możemy tutaj także obsługiwać klimatyzację. A do tego mamy także kompas, typowo amerykańska opcja. No i fajnie, że jest tutaj przycisk do szybkiego wygaszenia ekranu, żeby nas nie raził w oczy. Poniżej półeczka idealnie sprawdziła się na telefon. Jeszcze niżej mamy taki srebrny pas. To jest listwa, która przechodzi po całej desce rozdzielczej i mamy tutaj kilka przycisków, między innymi od klimatyzacji, ogrzewania przedniej szyby czy kontroli trakcji. Poniżej mamy panel klimatyzacji. No właśnie, możemy ją obsługiwać zarówno z ekranu, jak i z tradycyjnych pokręteł. Tutaj trzeba uważać, bo jedno z pokręteł służy do głośności radia, jedno do siły nawiewu, a trzecie do przeglądania plików. Temperaturę natomiast zmieniamy tymi przyciskami. Poniżej mamy jeszcze miejsce na płytę CD A jeszcze niżej niepozorny, ale bardzo pojemny schowek. W ogóle tutaj takich praktycznych przestrzeni jest sporo. O, zobaczcie, w tym miejscu mamy taką siateczkę. Schowek pasażera może nie jest przesadnie duży, ale za to mamy schowek pod siedzeniem pasażera. O, tutaj na przykład schowałem sobie nasz kubek. Jak to na amerykańskie auto przystało, miejsce na duży kubek musi być. Test zdany na piątkę z plusem. Do tego mamy podłokietnik. Tutaj znajdziemy schowek tym razem malutki, ale pod spodem kryje się głęboki wraz z portem USB, AUX oraz gniazdem zapalniczki. Sam podłokietnik nie jest idealny, nie jest regulowany ani na wysokość, ani na długość, a jego pozycja akurat dla mnie nie jest zbyt wygodna, bo często ta ręka mi się po prostu z niego zsuwa. Dźwignia zmiany biegów jest całkiem ładna, ma takie srebrne wykończenie, nie jest przesadnie duża. Mamy tutaj także spory schowek na okulary i do tego lusterko sferyczne do obserwacji naszych młodych pasażerów z tyłu. Mamy także szyberdach, który manualnie zasuwamy oraz przyciskami możemy sobie uchylić albo otworzyć. Kierownica ta przede wszystkim ma bardzo szeroką regulację. Spójrzcie tylko, jak mocno można ją wyciągnąć. Dzięki temu łatwo zająć tutaj wygodną pozycję. Do tego ma sporo przycisków, zarówno z przodu, jak i z tyłu kierownicy. Obsłużymy tutaj na przykład tempomat, komputer pokładowy, telefon czy radio. Pewnie zauważyliście też, że nie ma manetki po prawej stronie. Wszystko łącznie z wycieraczkami, jak i kierunkowskazami obsługujemy z manetki po lewej stronie. Ogólnie kierownica jest dosyć duża, ale w końcu to duże auto, ale wcale nie jest brzydka. Jest nawet całkiem ciekawie zaprojektowana. A teraz spójrzmy na zegary. Są one umieszczone w takich srebrnych tubach, są czytelne, dużo jest tutaj koloru czerwonego. Po środku mamy mały ekran komputera pokładowego, na którym znajdziemy podstawowe informacje, ale także takie ciekawostki, jak na przykład aktualne ciśnienie w oponach. Samochód jest wyposażony w bezkluczykowy system dostępu, dzięki czemu nie tylko wejdziemy do niego bez wyciągania kluczyka z kieszeni, ale także odpalimy go. Ten guzik trzeba przytrzymać odpowiednio długo, aż do pełnego uruchomienia silnika. Jeżeli chodzi o miejsce, no jest tutaj w tym względzie bardzo dobrze. Nad głową mam spory zapas, na nogi także nic mnie tutaj nie uwiera. Siedzę sobie wygodnie, fotel jest bardzo miękki, choć nie jest on zbyt dobrze wyprofilowany, nie ma tutaj za dużo trzymania bocznego. Fotel kierowcy jest regulowany w połowie elektrycznie. Na drzwiach sporo miękkich materiałów, fajnie, że ten podłokietnik jest taki mięciutki. Mamy tutaj także panel sterowania szybami, a także lusterkami. Ale za to kieszeń nie jest specjalnie amerykańska, zmieści się tutaj co najwyżej półlitrowa butelka. A teraz zaglądamy do tyłu. Trzeba przyznać, że na tylnych drzwiach też nie oszczędzali. Materiały tak samo dobre, do tego schowek, który też pomieści półlitrową butelkę. Na fotelu kierowcy kieszeń, na środku gniazdo zapalniczki oraz taki niewielki tunel. Pod podłogą po obu stronach znajdziemy bardzo głębokie, praktyczne schowki. To jest jedna z najfajniejszych rzeczy w tym samochodzie, czyli panel sterowania klimatyzacją na podsufitce. Co prawda nie jest to zbyt zgrabne ani praktyczne rozwiązanie, ale przydatne w tak dużym samochodzie. Kratki nawiewu także umieszczone są w podsufitce. No i kanapa. Po pierwsze jest tutaj dużo miejsca, spokojnie mam zapas na nogi, nad głową, stopy mogę wsunąć pod fotel, zająć sobie wygodną pozycję. Do tego kanapę można przesuwać.
O, a także pochylać. Mamy tutaj także dwa zintegrowane foteliki dziecięce oraz oczywiście zaczepy Isofix. Dodatkowo na środku taki sprytny podłokietnik z uchwytami na kubek, właściwie w zagłówku. No i oczywiście kanapę można złożyć. Po złożeniu otrzymujemy płaską powierzchnię bagażnika, a tej dźwigni używamy, żeby dostać się do tyłu. I teraz właśnie do tyłu zajrzymy. O ile dostać się tutaj można całkiem sprawnie, to przetrwać jest znacznie trudniej. Jeżeli usiądę sam za sobą, to praktycznie jestem ugniatany fotelem i nie mam czego zrobić ze stopami. Co prawda jest tutaj szeroki plastikowy podłokietnik z płytkim uchwytem na kubki, jest także kratka nawiewów pod sufitce, ale nie zazdroszczę dorosłej osobie, która miałaby tutaj pokonać dłuższy dystans. Sprawdźmy zatem bagażnik. W konfiguracji siedmioosobowej bagażnik ma pojemność 145 litrów. Wtedy włożymy na przykład dwie walizki. Na szczęście system składania i rozkładania foteli jest banalnie prosty. Do tego ma takie przemyślane rozwiązania. Jeżeli puścimy sznureczek, powinien się on przykleić sam do tego rzepu. Zobaczcie, jedno pociągnięcie, nawet jeżeli zagłówek jest rozłożony i wszystko się składa. Teraz jest tutaj 540 litrów pojemności. Do tego tutaj mamy schowek, w którym znajdziemy na przykład siatki do organizacji bagażu, gaśnicę, trójkąt, a jeszcze głębiej schowek z lewarkiem. Koło zapasowe jest podwieszone. Czas na nasz test walizek. Tutaj już kompletnie bez żadnych problemów, zatem sprawdzamy, czy ten włoski silnik uciągnie tę amerykańską budę. Fiat Freemont jest dużym autem, ma 4,9 metra długości oraz 1,8 metra szerokości. Takie auta dość rzadko ktoś projektuje w Europie. Do tego masa oscylująca w okolicach 2 ton. Zawieszenie to kolumny MacPhersona z przodu i zawieszenie wielowahaczowe z tyłu. Auto prowadzi się przyjemnie, jest ciężkie i dostojne. Trzeba o tym pamiętać i trzymać się tego stylu. Pomimo tego, że Włosi dopracowali zawieszenie tak, aby było maksymalnie europejskie, to i tak lekko pływa oraz nie lubi takich nagłych ruchów kierownicą. Wielu użytkowników zgłaszało hałasy dochodzące z zawieszenia, a świat uznał, że ten model tak ma. Po prostu taki jego urok. U nas też momentami to słychać. Widoczność jest, ale tylko do przodu. No i całkiem spore lusterka. Z tyłu malutka szyba, szeroki słupek, a jak jeszcze wsiądą pasażerowie, to mogę zapomnieć, że cokolwiek tam zobaczę. Na szczęście są czujniki parkowania. To wielkie, ciężkie auto z łatwością przeszło testy NCAP I w 2011 roku zdobyło 5 gwiazdek. Freemont jest autem, w którym często będziemy podróżować z całą rodziną, a ci, którzy wożą ze sobą kilka głośnych szkrabów, wiedzą dokładnie, że to milczenie jest złotem. No właśnie, jak głośno tutaj będzie, kiedy będziemy podróżować całkowicie sami? Przy prędkości autostradowej, czyli 140 km na godzinę, decybelomierz wskazał 65,9 dB, a teraz czas na pomiar przy prędkości 90 km na godzinę. Wynik to 55,1 dB. Jak na auto o kształtach suwowatych i klekotem pod maską, to jest bardzo dobry rezultat. Pod maską tego egzemplarza z 2011 roku mam diesla 2.0 multijet o mocy 170 koni mechanicznych. Ten rozpędzi ten samochód w 11 sekund do 100 km na godzinę. Jak z jego elastycznością? Teraz właśnie to sprawdzę. Przyspieszę od 60 do 90 km na godzinę i zmierzę czas, w jakim to zrobiliśmy. Gaz do dech na czwartym biegu. Rezultat, jaki wskazuje Driftbox, to równe 5 sekund. Ceny Fiata Freemonta mieszczą się w przedziale od 31 do 80 tysięcy złotych. Tylko 5% ogłoszeń stanowią te z silnikiem 3.6 V6. A szkoda, bo to silnik, który idealnie pasuje do tego samochodu i jego charakteru. Pełną listę ogłoszeń Otomoto znajdziecie klikając w prawym górnym rogu albo w link w opisie. Gama silnikowa Freemonta jest skromna i dzieli się na benzyny pochodzące ze Stanów i diesle pochodzące z Włoch. Ogólnie Amerykanie fajnie nazywają swoje silniki i tak silnik 2.4 nazywany jest Tiger Shark, a 3.6 Pentastar. Niestety silnik 2.4 o mocy 170 koni mechanicznych jest za słaby do tego auta. Przyspieszenie na poziomie 13 sekund do setki mówi samo za siebie. Jednak dla spokojnego kierowcy będzie to dobry wybór. Nie rozumiem tylko, co ma Tiger Shark do spokojnej jazdy. Drugi silnik jest już ciekawszy. To nowoczesna jednostka Chryslera 3.6 V6, która zastąpiła 7 innych silników i pozwoliła Chryslerowi na budowanie ekonomicznych aut. Co? 3.6 V6 i ekonomiczne? No wiecie, jak zużycie spada z 16 na 12 litrów, to można powiedzieć o sporej poprawie. Ten silnik zapewnia całkiem niezłe osiągi, do 100 km na godzinę, przyspiesza w 8,4 sekundy. Dodam jeszcze, że każda benzyna ma automatyczną skrzynię biegów, która jest powiedzmy dość mocożerna. Diesle to świetnie znane nam 2.0 multijet, jeden ma 140, a drugi 170 koni mechanicznych. Oczywiście nie muszę mówić, który bardziej się nadaje do tego auta. Mogły być łączone ze skrzynią manualną lub automatyczną, jedna i druga o 6 przełożeniach. Diesel pracuje dość twardo i nawet nie próbuje oszukać kierowcy, że nim nie jest. Do tego miewa problemy ze zużywającą się uszczelką smoka oleju, co może prowadzić nawet do zatarcia silnika.
Uważajcie tylko na Dodge'a Journey'a. Journey'a, wiecie, o co mi chodzi. Tego z silnikiem 2.0 CRD. Wcale nie pochodzi z Fiata, a z Volkswagena i to z najgorszego okresu dla 2.0 TDI. Wiecie, pękające głowice i tak dalej. Freemont, jak przystało na SUV-a, mógł mieć napęd na 4 koła. Jeśli chodzi o silniki benzynowe, to ciężko przedstawić jakieś notoryczne problemy. Po prostu silnik 2.4 praktycznie nie występuje w Europie, a 3.6 jest tylko trochę bardziej popularny. Jednak w innych modelach koncernu, jak na przykład Jeepach, jest już częściej wybierany przez klientów. Tam się też lepiej spisuje, ponieważ jest łączony z nowocześniejszymi skrzyniami biegów. Diesle są rozwinięciem udanych silników 1.9 JTD. Dzięki temu są jednymi z najbardziej bezawaryjnych jednostek diesla na rynku. Oczywiście ich serwisowanie będzie drogie albo bardzo drogie, ale to głównie wina osprzętu. Inżynierowie, starając się dopasować do normy spalin, dołożyli DPF i elektronicznie sterowany EGR. A przecież już wcześniej była turbina o zmiennej geometrii czy wtrysk Common Rail o wysokim ciśnieniu oraz wrażliwości na paliwo. Najważniejszą wadą Fremonta są hamulce, które nie radzą sobie z masą tego auta. Użytkownicy zmieniają tarcze jak rękawiczki, a kierownica nadal bije, hamulce wyją. Do tego dodam jeszcze skrzypiące zawieszenie. Teraz spójrzcie na tabelę kosztów. Najpierw kosztów przeglądu zerowego, a następnie poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Istnieje także obawa, że taki duży samochód może spalać całkiem sporo paliwa. Jak wypadł nasz egzemplarz? Spójrzcie na tabelę z wynikami naszego testu, który przeprowadzony był na autostradzie, na trasie oraz w mieście. Czas krótko podsumować nasz test. Na początek trzy rzeczy, które spodobały nam się w Fiacie Freemoncie. Po pierwsze, dużo przestrzeni i praktyczne jej zagospodarowanie w wersji pięcioosobowej. Po drugie, udana gama silnikowa. I po trzecie, wygląd. W końcu mamy Fiata, który nie wygląda jak 500. Trzy rzeczy, które mogą wkurzać w tym modelu. Po pierwsze, hamulce nieadekwatne do masy auta, szczególnie pełnego pasażerów. Po drugie, ni to van, ni to SUV. Ani nie mamy tutaj przesuwnych drzwi, ani konkretnego prześwitu. I po trzecie, miejsce w trzecim rzędzie, jak za karę, tylko dla małych dzieci. Na koniec jeszcze ciekawostka, nie wiem, czy wiecie, ale George Michael śpiewał o tym samochodzie. Fremont! Fremont! No, także dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał. Widzimy się w niedzielę w odcinku Ekstra o godzinie 20. Do zobaczenia. Cześć!